Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W kinach zadebiutował najnowszy film od Marvel Studios pod tytułem Eternals, a więc jest to idealna okazja, aby zrecenzować figurkę właśnie z tego filmu, a będzie nią Ikaris z serii Marvel Legends. Zapraszam Cię do recenzji. Zanim wyciągniemy tą figurkę, sprawdźmy, jak prezentuje się opakowanie. Zaczynając od góry dostrzeżesz napis Build a Figure. Znaczy to, że prawie do każdej figurki z tej serii dodano dodatkowy element do złożenia jeszcze jednej figurki. Ale w przypadku Ikarisa takiej części nie dostajemy. Tutaj umieszczono logo serii Marvel Legends, natomiast poniżej logo filmu Eternals oraz logo producenta, czyli firmę Hasbro. Od boku znajdziemy zdjęcie Ikarisa, a na odwrocie to samo zdjęcie, tylko troszeczkę większe oraz krótki opis. Tutaj umieszczono prawie całą serię figurek wchodzących w skład tej serii, a znajdują się tutaj Ikaris, Makkari, Sprite, Sersi, Phastos, Kingo oraz Druig. Po zebraniu tych sześciu figurek możemy złożyć jeszcze jedną figurkę Gilgamesha. Jak dobrze wiemy, Eternalsów było dziesięciu, a więc brakuje tutaj jeszcze dwóch figurek. Ajak oraz Thena. Te dwie figurki były ekskluzywne, a więc nie zostały pokazane na tym opakowaniu. To wszystko, jeśli chodzi o opakowanie, a więc otwórzmy je i sprawdźmy, jak figurka prezentuje się bez niego. Zacznijmy od zmierzenia wielkości tej figurki. Jak wszyscy wiemy, figurki od Marvel Legends wykonywane są w skali sześciocalowej i w przypadku Ikarisa wysokość to szesnaście i pół centymetra. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. Pierwszą z nich będzie omawiany nie tak dawno filmowy Shang-Chi, również od Marvel Legends, a drugą figurką będzie Superman z filmu Man of Steel od konkurencyjnej firmy Mattel. I nie bez powodu wybrałem do tego porównania figurkę Supermana. Otóż Ikaris posiada bardzo podobne zdolności do Człowieka ze Stali. Jest super silny, szybki, może latać oraz strzela laserami z oczu. A więc można śmiało powiedzieć, że Ikaris jest marvelowską wersją Supermana. Nawet reżyserka Eternalsów nie kryła faktu, że to właśnie na tym Supermanie wzorowała się przy kreowaniu postaci Ikarisa. I moim zdaniem wyszło to super. Wracając do porównania, wszystkie figurki pasują do swojej wielkości.
Jeśli chodzi o akcesoria, to nie znajdziemy ich tutaj za dużo, bowiem dostajemy tylko jedną dodatkową wymienną parę rozluźnionych dłoni oraz dodatkową głowę z efektem strzelania laserami z oczu. Swoją drogą fajnie by było, gdyby producenci dodali tutaj wiązki tego lasera o długości powiedzmy dziesięć do piętnastu centymetrów oraz zmienili mimikę twarzy na wściekłą z otwartymi ustami, jakby krzyczał. Wtedy wyglądałoby to moim zdaniem trochę lepiej. Poza tym zabrakło mi tutaj jakiejś podstawki, aby ułożyć figurkę w postawie lotu. Wtedy byłoby idealnie. W końcu Ikaris był jedynym Eternalsem, który potrafił latać, a więc troszeczkę to zobowiązuje. Tym bardziej, że figurka Ikarisa nie posiadała części B A F do Gilgamesza, a więc w pudełku na pewno znalazłoby się miejsce na taką podstawkę. Przejdźmy teraz do detali, bo jest tutaj co oglądać. Zaczynając od głowy dostrzeżesz bardzo ładnie pomalowaną twarz, która moim zdaniem w pełni oddaje to, jak wyglądał Richard Madden w tym filmie. Znajdują się tutaj też bardzo dobrze wyrzeźbione włosy razem z tym białym kosmykiem na grzywce. Oczy i usta również zostały pomalowane jak najbardziej dobrze. Jeśli chodzi o kostium, tutaj Hasbro spisało się na piątkę. Wszystkie detale na kostiumie zostały odwzorowane wręcz idealnie. Co do kolorów, głównie góruje tutaj kolor niebieski metalik oraz złoty. A tak oto figurka wygląda od tyłu. Z tyłu troszeczkę tych złotych elementów jest mniej, ale jakoś mi to nie przeszkadza, bo figurka będzie stała oczywiście przodem. Jak widać, jest tutaj na czym zawiesić oko. A jak wygląda pozowalność tej figurki? Otóż głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy nią obracać w dwie strony, pochylać delikatnie w dół oraz unosić do góry. Z przekręcaniem głowy na boki również nie będzie problemu. Ramiona możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała, rotować w bicepsach oraz zginać w łokciach. Znajduje się tutaj podwójny staw, który daje bardzo ładny zakres ruchu, a dodatkowo mamy jeszcze obrotowe nadgarstki, które możemy pochylać w dół oraz odchylać w tył. Talia znajduje się również na stawie kulkowym, a więc możemy nią odchylać w tył, pochylać w przód, przekręcać na boki oraz okręcać dookoła. Nogi są troszeczkę ograniczone ruchowo przez ten element kostiumu, ale możemy delikatnie unosić je do góry, delikatnie w tył. Zrobimy prawie pełny szpagat, a więc tutaj duży plusik. Znajdują się też tutaj obrotowe uda, podwójny staw w kolanie, który też daje bardzo duży zakres ruchu. No i oczywiście ruchome stopy, góra, dół i na boki.
A więc tutaj Hasbro spisało się również na piątkę. W filmie Ikaris był prawdziwym kozakiem, a do tego był najsilniejszym Eternalsem. Ale kiedy seans zbliżał się do ostatecznej walki, to zdziwiła mnie ta postać. Aż powiedziałem do żony siedzącej obok, ale sobie figurkę kupiłem. Ci, co widzieli film, wiedzą, o co chodzi. Tym, którzy jeszcze go nie widzieli, to nie będę spoilerował. Więc wróćmy do figurki, bo to ją tutaj oceniamy. Na plus na pewno wypadają detale, malowanie i pozowalność. Na minus mała ilość akcesoriów. Ale niestety jest to domeną tej serii. Co do oceny, to dam tutaj dziewięć na dziesięć i zdecydowanie ją polecam. Przed seansem filmu myślałem, że Ikaris będzie jedyną figurką, którą kupię z tej serii. Ale po obejrzeniu filmu nabrałem ochoty na wszystkie i mam nadzieję, że niebawem się to uda. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!